Jak ogarnąć darmowe i pięknie położone kempingi na Gran Canarii? Na końcu rolki powiem wam, co zrobić, żeby było legalnie, a teraz zobaczcie, co możecie zyskać za jedyne 0 euro. Miejsca kempingowe położone są w górach, w lasach, wśród natury z obłędnymi widokami. Do tego często macie wodę, toalety, a nawet camper service, o co w turystycznych rejonach wcale nie jest łatwo. Dojazd może być trochę nieoczywisty, drogi wąskie i kręte, ale z pięknymi widokami, ale skoro myśmy dotarli takim dużym kamperem w wiele z tych miejsc, to wam się na pewno też uda, czymkolwiek zechcecie. I teraz uwaga, lokalne władze bardzo często sprawdzają na tych miejscówkach pozwolenia, więc nie liczcie na to, że bez załatwienia formalności będziecie mogli z nich skorzystać. I to jest w sumie jedyny upierdliwy element, ponieważ musicie wziąć paszport i pójść do Cabildo de Gran Canaria w Las Palmas, żeby się zarejestrować i później móc sobie wybierać te kempingi online. Jeżeli będziecie mieli szczęście, to tak jak my, traficie na lokalsa, który zostanie tłumaczem. Pozdrawiamy panią. Potem wchodzicie na stronę podaną w opisie rolki, zakładacie profil i co? I darmowe, legalne kempingi na Gran Canarii są do waszej dyspozycji. Polecam też zabrać coś na grilla, bo kempingowe grille już na was czekają.